Cześć! Policzymy teraz granicę funkcji, która jest iloczynem x i funkcji wykładniczej e do potęgi 1 przez x. Czyli tutaj będzie ciężko nam przeprowadzić działania na funkcjach, więc pewnie będziemy musieli skorzystać z pomocy twierdzenia de l'Hopitala, ale o tym za chwilę. Zobaczmy, najpierw mamy tak, x dąży do zera z prawej strony, tak? Bo ten plusik to znaczy, że dąży do zera z prawej strony, więc jest odrobinkę zawsze dodatni. Prawie 0, ale dodatni. I teraz podstawiamy 0 pod x, czyli mamy 0 razy e do potęgi 1 przez 0, czyli to 1 przez x będzie dążyło do nieskończoności, czyli nasz symbol nieoznaczony powstaje nam tutaj, mamy 0 razy nieskończoność. No jak widzicie, nie możemy skorzystać tutaj z twierdzenia de l'Hopitala na razie, bo mamy 0 razy nieskończoność, a de l'Hopital może być tylko wykorzystany wtedy, kiedy mamy 0 nad 0 lub nieskończoność dzielone przez nieskończoność. Musi być ten iloraz. Więc musimy przekształcić sobie troszeczkę ten wzór. Zamienimy go sprytnym sposobem na iloraz. I zrobimy sobie tak, że będziemy w liczniku e do 1 przez x i teraz w mianowniku. Jeśli miałam tutaj x był normalnie jakby w liczniku, no to pomnożyć przez x to znaczy podzielić przez jego odwrotność, czyli dzielimy przez 1 przez x. I teraz jakby to z powrotem przekształcić, no to wyszłoby nam to samo, co po lewej stronie. I teraz sprawdzimy sobie, jaki mamy symbol. Czy będzie to symbol nieoznaczony, taki jak należy. Czyli patrzymy e do 1 przez 0, czyli e do nieskończoności, czyli mamy w liczniku nieskończoność, i 1 przez x, czyli 1 przez 0, też nieskończoność. Więc mamy tutaj nieskończoność przez nieskończoność, czyli możemy sobie skorzystać z twierdzenia de l'Hopitala. I to robimy tak. Obliczamy sobie pochodną licznika i pochodną mianownika, bo po prostu granica będzie równa ilorazowi pochodnych. I mamy tak, e do 1 przez x. Pochodna z e do x to jest e do x, czyli przepisujemy e przez 1 przez x i musimy to wymnożyć razy pochodną funkcji wewnętrznej. Nasza wewnętrzna funkcja tutaj to będzie 1 przez x. 1 przez x to ja tak sobie lubię napisać, zobaczcie tutaj z boczku napiszemy sobie 1 przez x, to się równa x do minus pierwszej, prawda? I teraz pochodna z x do minus pierwszej to jest, robi się tak jak zwykle przy potęgach, tak? Czyli odejmujemy 1 od potęgi i wymnażamy przez tę potęgę, którą mieliśmy, czyli tutaj będzie minus 1 razy x do minus drugiej.
I teraz to samo mamy w mianowniku, bo tu mieliśmy 1 przez x, pochodną musimy policzyć, tak? Więc przepisuję sobie to, co było na górze, bo już policzyłam sobie tę pochodną. Minus 1 razy x do minus drugiej. I zobaczcie, teraz nam się pojawił tutaj ten sam człon jakby na górze i na dole. I w związku z tym możemy sobie to skrócić. O, czyli to skracamy. I zostaje nam granica przy x dążącym do zera z prawej strony z e do 1 przez x. No dobrze, to teraz przeanalizujemy sobie, jaka ta granica będzie. Zobaczcie, mamy 1 przez x, to będzie nasza potęga, czyli 1 przez 0 będzie nieskończoność. I sprawdzamy znak. No 0 będzie z prawej strony, czyli to będzie blisko zera, ale dodatnie, więc ta nieskończoność będzie z plusem, czyli mamy e do plus nieskończoności, czyli nasza granica to będzie plus nieskończoność.